Masa. Moc u byka. Każdy hejter szybko znika. Siemanko, moi widzowie, super, że jesteście. Z tej strony Byk Sławek. W dzisiejszym odcinku analiza sytuacji, rachunek sumienia. Jedziemy redukcja 2025 kontra masa 2025. Porównujemy. W ostatnim odcinku moja waga wyniosła 86 kg na masie i przy tej masie, no troszeczkę mniejszej, może pół kilo lżejszej, 85,5 kg, w brzuchu było 94 cm i tyle samo jest w tej chwili, tylko że pół kilo więcej ważę, więc teoretycznie troszeczkę lepiej. Jeżeli idzie o udo, to było tak samo. Jeżeli idzie o łydkę, 43 cm było wtedy, ale jeżeli idzie o biceps, to wtedy pomimo, że ważyłem, przede wszystkim jeżeli ważyłem pół kilo mniej, no to łapa powinna być mniejsza. Biceps 40,5 cm, a teraz 41,5, czyli jakby w miarę idzie w dobrą stronę, aczkolwiek będę musiał uważać bardzo, bardzo mocno, bo teraz, jak sami wiecie, nie liczę kalorii, więc mógłbym bardzo mocno przybrać na wadze, jeżeli nie będę uważał, a jeszcze tym bardziej do tego, że mam urlop, no to już w ogóle, nie? A po urlopie będzie ważenie, to 3 tygodnie, to będzie się działo, co? No zobaczymy, no rachunek sumienia jest taki, że trzeba jednak bardziej uważać, co będzie o wiele, wiele trudniejsze. Zaraz mogą się pojawić komentarze, że wow, zaraz znowu będziesz 110 ważyć w grudniu, coś tam, coś tam, że się moment przypierdzielę znowu. No, <sighs> oby tak nie było. To nie jest tak, że ja nie chcę trzymać się swoich wytycznych, tylko po prostu czasami nie potrafię tego utrzymać, tej swoich założonych celów. Czy pan lub pani, która waży 130 kilo, ona nie chciałaby ważyć mniej, mieć więcej energii do pracy, do życia, do wszystkiego, mieć lepszy stan zdrowia? Pewnie, żeby chciała taka osoba też i na pewno bardziej taka osoba by chciała niż ja. Uwierzcie mi, naprawdę, tylko po prostu nie potrafi. No i tak samo ja nie potrafię, przynajmniej ostatnio, przez ostatni, powiedzmy, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie nie potrafiłem trzymać się tych swoich wytycznych. Myślę, że od września będzie dużo łatwiej, pojawi się nowy cel, który być może zmotywuje mnie do tego, żeby jednak tą michę zapiąć mocniej na konkretny guziczek, jeszcze wyższy. No a czy tak będzie, no to musicie być na bieżąco. Pamiętajcie, nigdy o mnie nie zapominajcie. Subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę, komentarze. No i co? Widzimy się w internecie. Piąteczka.